Będzie o trawieniu, I love fast food. <laughs> Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o trawieniu. Jak długo pokarm pozostaje w naszym przewodzie pokarmowym, jakie są najczęstsze problemy przejedzenia, jak sobie z tym radzić. Ogólnie będzie temat o układzie pokarmowym. Dlatego też warto sobie wspomnieć, że mamy białko, węglowodany i kwasy tłuszczowe. To są kluczowe makroskładniki i w zależności od, po pierwsze, tej kompozycji, ile było białka, kwasów tłuszczowych i węglowodanów, tym to trawienie może być albo szybsze, albo dłuższe. Kolejna sprawa, może również długość trawienia determinować wiek, metabolizm, ewentualne choroby, aktywność fizyczna optymalna jest super dla dynamiki trawienia, brak aktywności może tą perystaltykę pogorszyć, ale z kolei przesadna aktywność fizyczna też jest wiele przesłanek pokazujących, że wcale kondycja tego układu pokarmowego nie jest na najwyższym poziomie, jeżeli przesadzamy.
Jeżeli Wy macie tych jednostek treningowych w tygodniu 10, to tak też możemy się traktować jako sportowcy wyczynowi, tak chociaż rzeczywiście na poziomie amatorskim. I dlaczego o tym dzisiaj mówimy? Bo słuchajcie, sport to zdrowie, ale sport wyczynowy, czy też amatorski na tak wysokim poziomie, to absolutnie nie jest zdrowie, zwłaszcza dla naszego przewodu pokarmowego. Bo wyobraźcie sobie taką sytuację, że przewód pokarmowy jest bardzo silnie ukrwiony. Z tego względu, że słuchajcie, tam produkują się substancje odżywcze, stamtąd muszą też być odbierane toksyny i to wszystko robi nasz układ krwionośny. Natomiast w momencie, kiedy my podejmujemy aktywność fizyczną, wysiłek sportowy, cała krew, która jest w naszym organizmie, niemalże idzie na zaopatrywanie mięśni szkieletowych, czyli tego, co pracuje. Pracują ręce, pracują nogi i nasz przewód pokarmowy jest pozostawiony w takiej przejściowej tak zwanej endotoksemii. Nie ma problemu, jeżeli taka sytuacja zdarza się powiedzmy 3-4 razy w tygodniu, ale jeżeli my mamy tych jednostek treningowych kilkanaście o bardzo wysokim poziomie intensywności, to nie możemy się dziwić temu, że po pewnym czasie generalnie dojdzie do uszkodzenia przewodu pokarmowego i dojdzie do pogorszenia stanu naszego jelita. Takim głównym objawem, słuchajcie, uszkodzenia przewodu pokarmowego w następstwie uprawiania intensywnego sportu jest tak zwana biegunka biegacza. I mówi się zresztą, że więcej zawodów zostało przegranych w toalecie niekiedy niż na mecie. Z tego prostego względu, że uprawiając pewne dyscypliny sportowe, my się gdzieś niejako przyzwyczajamy do tego, że pewne dolegliwości trawienne im towarzyszą. Czyli na przykład biegamy długie dystanse, te biegunki często występują. Pamiętajmy też o tym, że sport sportem, ale jeżeli takie uszkodzenia przewodu pokarmowego nie będą przez nas na bieżąco regenerowane, czyli nie będziemy stosowali na bieżąco probiotykoterapii, nie pomyślimy o diecie dopasowanej pod kątem możliwości i wymagań naszego organizmu, to wcześniej czy później, słuchajcie, dojdzie do wielu aspektów pogorszenia stanu zdrowia, do pogorszenia formy i kondycji psychofizycznej, do pogorszenia efektów, które Wy w tym sporcie generalnie osiągacie. Częściej występują nawracające infekcje, bo przewód pokarmowy to jest również układ odpornościowy. Jeżeli nie domaga przewód pokarmowy, to układ odpornościowy również będzie dysfunkcyjny. W związku z powyższym zaczynamy często chorować. Infekcje to jest niemożność wzięcia udziału w treningu czy generalnie w starcie na zawodach. Ale słuchajcie, ja bardzo często prowadzę sportowców W trakcie kariery, czy po wielu latach od zakończenia kariery i u nich rozwijają się zdecydowanie gorsze jednostki chorobowe. Pojawiają się alergie, których nigdy nie mieli, czy to pokarmowe, czy wziewne. Aktywują się choroby autoimmunologiczne, chociażby choroba Hashimoto. I wielkim wysypem jest to, że pojawia się tak zwany zespół chronicznego zmęczenia, pojawia się demotywacja, niechęć do podejmowania aktywności sportowej, niekiedy w ogóle do podejmowania jakiejkolwiek aktywności w życiu. I bardzo często pojawiają się problemy z nastrojem. Pojawia się depresja, pojawiają się problemy ze snem. Także słuchajcie, tego wszystkiego można uniknąć, bo to nie musi być wynikowy element uprawiania sportu na poziomie wyczynowym, ale musimy pamiętać o tym, że jeżeli chcecie taki sport uprawiać i ten sport rzeczywiście jest ważną częścią waszego życia i jest on bardzo mocno nasilony, to musicie dbać o ten swój przewód pokarmowy każdego dnia i to musi być integralny element aktywności sportowej. Jeżeli tego nie będzie, to patrząc, słuchajcie, na wyniki badań naukowych, patrząc na doświadczenia empiryczne, wcześniej czy później ten przewód pokarmowy się uszkodzi i wasze efekty w sporcie też nie będą dobre, ale przede wszystkim wasze zdrowie po zakończeniu kariery sportowej będzie pozostawiało dużo do życzenia.
Co najdłużej jest trawione, no to powiedziałbym białka, dokładnie wszelkiego rodzaju mięsa. Wołowina, baranina, dziczyzna, ryby. Struktury białkowe długo są trawione ze względu na to, że nasz układ pokarmowy potrzebuje bardzo dużej ilości enzymów i bakterii, aby przepalić to mięso dokładnie. No i też do 2 dni nawet to mięso może zalegać w naszym układzie pokarmowym. Najszybciej są trawione warzywa, owoce. Teraz jeszcze chcę Wam pokazać, jak ocenić czas przejścia pokarmu przez cały pasaż pokarmowy, tak to nazwę. To jest na zasadzie takiej sondy. Ta sonda była jedzona w różnych kompozycjach białkowo-tłuszczowo-węglowodanowych, ale średnio żołądek opuszczała od 2 do 5 godzin. Tam jest to wszystko ładnie trawione pod wpływem kwasu solnego, różnych enzymów jest przesuwane do dalszej części układu pokarmowego. Pokarm dłużej niż 6 godzin w jelicie cienkim nie powinien zalegać. Okrężnica to jest między 10 a 59 godzin nawet, czyli to, co wspomniałem, że może dochodzić do, w momencie, kiedy jemy bardzo dużo białka, tym układ pokarmowy dłużej to trawi. Warto też wspomnieć, że witaminy i minerały i inne związki wchłaniane są na poziomie układu pokarmowego. Przykładowo na poziomie jamy ustnej wchłania się cyjanek, alkohol, hormony zwierzęce, na poziomie żołądka alkohol, woda, sole mineralne, na poziomie dwunastnicy już witaminy się wchłaniają, B6, C, D, E, K, foliany, fosfor, wapń. Na poziomie jelita cienkiego mamy też sole mineralne, witaminę C, B2, B6, aminokwasy, glukozę. Na poziomie jelita grubego głównie woda, niektóre leki, paracetamol i narkotyki, również witamina z grupy B. Warto pamiętać o tym, że kompozycja posiłków musi też być pod takim kątem, aby to żywienie było jak najbardziej bogato odżywcze, czyli skala ANDI cały czas na tym kanale promowana, czy skala ORAC, Stopień antyoksydacyjny najróżniejszych ziół i to paradoksalnie nie tylko ma odżywić nasze ciało pod takim kątem, że to jest wspomaganie reakcji biochemicznych i lepsza regeneracja tkanek, mniejsze ryzyko chorób cywilizacyjnych między innymi. Też jest wiele badań pokazujących, że niektóre minerały, jeżeli są niewchłaniane, bo nasz układ pokarmowy jest w słabej kondycji, możemy tym samym zwiększyć ryzyko cukrzycy typu drugiego czy najróżniejszych problemów metabolicznych po sercowo-naczyniowe choroby włącznie. Dlatego dbajmy o ten układ pokarmowy. Tutaj jeszcze chcę Wam pokazać infografikę, co trawimy najszybciej, a co najwolniej. Ta infografika oczywiście dotyczy tylko żołądka. Nasz układ pokarmowy jest podzielony na różne części: żołądek, dwunastnica, jelito cienkie, grube i w każdej tej części pokarmy przechodzą i są przez różne enzymy trawione, ale tak uśredniają. Jeżeli chodzi o sam żołądek, no to 15-30 minut, najróżniejsze sałatki, koktajle, 30 minut do 2 godzin, ryże, owsianki, 2-3 godziny, kalafior, szparagi, gotowane, brokuły, wszystkie też strączkowe produkty coraz dłużej się trawią, 3-4 godziny. Tutaj mamy właśnie wołowinę, ryby, pełnoziarnisty chleb, 5-4 godziny, żółty ser, już zauważcie, że tłuste produkty, soja, groch też ze względu na swoją strukturę są bardzo długo trawione, 5-6 godzin, no to już mięsa, bekon, tłusta wieprzowina, 6-8 godzin, tuńczyk, węgorz, sałatka śledziowa, też jeszcze dodatek samego majonezu powoduje, że czas opróżniania żołądka się wydłuża. I tu jak już jesteśmy przy trawieniu i długości trawienia, to też pamiętajmy, że często pojawiają się wzdęcia, zgagi i nie wynika to paradoksalnie z samego pożywienia i to się nazywa aerofagia, czyli papierosy, guma do żucia, woda gazowana. Oczywiście też są najróżniejsze nietolerancje, alergie pokarmowe, tak jak tutaj w tym filmiku szczegółowo to omawiałem, możecie wrócić do niego i tam te wszystkie elementy naszego wzdętego brzucha są omówione. A jeżeli chodzi o szczegółową analizę, też w kontekście jak układać to żywienie, żeby brzuch nie był wzdęty, żebyśmy czuli się cały czas lekko, bo nie ma nic gorszego, jak zjemy nawet mały posiłek, a potem dochodzi do sytuacji, że wywala nam żołądek, wywala nam jelita i po prostu się źle czujemy. Dlatego ten temat też jest szczegółowo przez dr Patrycję omówiony na platformie motywator.tv i tam jadłospisy macie właśnie ułożone w taki sposób, żeby było jak najmniej wzdęć, zgagi i żeby ta forma się robiła zdrowo przede wszystkim. Piszcie w komentarzach, co jeszcze dla Was mogę zrobić i widzimy się niebawem.